Ogólnopolski rynek handlowy został opanowany przez podmioty gospodarcze napływające z zachodu. Problem ten w szczególnym stopniu dotknął naszego miasta, gdzie się podzieją kraśniccy handlowcy. Co zrobić, żeby choć częściowo odzyskać rynek? Na te pytania próbowano odpowiedzieć podczas kongregacji handlowo-przemysłowej, która odbyła się 18 maja w naszym mieście.
Przedsiębiorcy lokalni mają ciężki orzech do zgryzienia. Corocznie upada wiele sklepów, rynek zdominowały markety. Jednym z postulatów wygłoszonych podczas kongregacji było zrównoważenie rozwoju miasta i gmin.
Mówimy o zrównoważonym rynku lokalnym. My musimy się zastanowić nad tym, w jaki sposób pomóc przedsiębiorcom lokalnym po to, żeby utrzymali się na rynku, po to, żeby nie tylko handel, ale i usługi małe mogły się utrzymać.
Ważne jest, by obliczyć, jakie jest nasycenie powierzchni handlowych i czy my w Kraśniku tych norm nie przekroczyliśmy. Wydawałoby się, że hipermarkety stały się tak zwanymi dawcami pracy. Należy jednak rozważyć ten problem z szerszej perspektywy.
Sieci zagraniczne wchodziły po prostu w ten rynek jak po prostu w masło, bez żadnych oporów, bowiem samorządy z jednej strony chciały pozyskać sobie taki hipermarket, bo łudziły się, że to tworzy miejsca pracy, a zapominały, że za tymi miejscami pracy pojawiają się bezrobotni z tych małych sklepów rodzinnych.
Pomysłem na odzyskanie rynku jest wprowadzenie bonu kupca polskiego. Oznacza to, że pracodawcy w okresie świątecznym mogą dawać bony do zrealizowania w polskich sklepach. Bony takie wydawane są okazjonalnie z Funduszu Świadczeń Socjalnych. W Kraśniku powołano strukturę regionalną kongregacji.
Nasza struktura powstała po to, żeby przestać może patrzeć się w tym momencie do tyłu już i może jeszcze uda się uratować te resztki polskości w handlu, w jakikolwiek sposób doprowadzić do zrównoważenia go. Nie dać się wypchnąć, tak jak już się to dzieje nawet z małych miejscowości poniżej 5000. To jest takie chyba najgłówniejsze zadanie. Jest pocieszające, że w wielu miastach z wieloma samorządami terytorialnymi znajdujemy wspólne zdanie.
Konstruktywny dialog z władzą jest najważniejszy. Regionalna kongregacja takie rozmowy z pewnością ułatwi. Również w starostwie powiatowym powstał punkt obsługi inwestora, który sprawdza, gdzie są dobre warunki do inwestycji i gdzie szukać współpracy. W skład Rady Kongregacji Przemysłowo-Handlowej Okręgowej Izby Gospodarczej Region Lubelski w Kraśniku weszli Kowalski Ryszard, przewodniczący, Wójtowicz Zygmunt, wiceprzewodniczący, Dąbrowski Paweł, wiceprzewodniczący, Teresa Świątkowska, sekretarz, Staniec Adam, członek, Przygoda Andrzej, członek, Skrzypek Edward, członek, Marzec Wiesław, członek, Bartoszek Jarosław, członek, Branecka Bożena, członek. Rada powołała zarząd Kongregacji Przemysłowo-Handlowej Okręgowej Izby Gospodarczej Region Lubelski w Kraśniku. W skład zarządu weszli Wiesław Michałowski, prezes, Waldemar Słowik, wiceprezes, Ryszard Walczak, wiceprezes, Danuta Wieczorek, skarbnik, Dalia Studzian, sekretarz, Adam Lipert, członek.